Witam Was bardzo serdecznie urodzinowo. Dzień dobry, witajcie kochani. A dzisiaj 52. moje urodziny. Cieszę się i nie cieszę. Tak różnie z moim nastrojem od samego rana. Ale to nie ma znaczenia. Natomiast ubolewam bardzo, że nikt nie skorzystał z urodzinowej promocji. 2000 obniżki, słuchajcie, to jest bardzo dużo pieniędzy. Ja bym skorzystał. Więc pamiętajcie, dziś jest ostatni dzień, kiedy można podpisać umowę i skorzystać jeszcze z tej urodzinowej promki. 5,5 tysiąca złotych opłata za całą upadłość konsumencką. Tak więc do 24 macie czas. To jest ostatni moment na to. Pozdrawiam, a ja pozostaję pod telefonem dla osoby chętnej, która będzie chciała z tej promki skorzystać. No i cóż, no i trzymajcie się, a ja udaję się w urodzinowe klimaty. Wszystkiego dobrego.